Crunchips X Cat. Edycja limitowana. Kurczak z rożna. Zobaczmy, jak to smakuje. Zapachu tego kurczaka nie czuję. Oj! Nie za dużo tej przyprawy, nie za dużo tego smaku, ale jak już natrafimy na ten smak, to również nie czujemy tutaj żadnego kurczaka, żadnego kurczaka z rożna. Nawet nie wiem, czy bym powiedział, że czuję zwykłego kurczaka, czy jakikolwiek smak mięsny, tylko troszkę taka słoność, no i dużo czuć tak samego chipsa, takiego ziemniaczanego smaku. Lekka gdzieś tam przyprawa, troszkę pikantna jest, muska nam tam język. Na niektórych chipsach jest tego smaku troszkę więcej, na niektórych mniej, ale nie powiedziałbym, że jest to smak kurczaka z rożna. Ta propozycja smakuje jak wiele podobnych chipsów, niczym się nie wyróżniająca. Za mało tutaj wyrazistego smaku, za mało tutaj konkretów, żebym mógł powiedzieć, że to jest właśnie kurczak z rożna, a nie kompletnie jakiś inny mięsny smak. W Biedronce za te chipsy zapłaciłem osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a moja ocena to pięć na dziesięć.